Jeszcze raz ja y, chciałem jeszcze uzupełnić taką kwestię techniczną uprawy borówki amerykańskiej. A tak zagadałem się o tej ekologii, a najważniejsze nie powiedziałem. E, u mnie rządki są rozstaw mniej więcej trzy trzy i pół metra między rzędzia, tak żebym sobie wjechał jakąś maszyną i zrobił po prostu zgryzł ten chwast, żeby tu nie stosować środków chemicznych. Chwast taki zgryziony co jakiś czas służy po prostu jako dodatkowy nawóz, nie? Gnije, po prostu rozkłada się i zasila glebę ponownie. To jest międzyrzędzia, a jeszcze jedna sprawa najważniejsza to jest rozstaw między borówką. U mnie jest akurat metr dziesięć metr rozstaw między jednym krzaczkiem a drugim. Proszę zobaczyć. I pamiętajmy, że robimy w agrowłókninie jak najmniej nacięć, łączeń, żeby po prostu ten chwast nie przerastał, żeby on, i unikamy tego, żeby przywalać agrowłókninę ziemią. Bo potem mam, nam na tym, na tej agrowłókninie, czy ona jest, czy nie, nie ma różnicy i to wszystko zarasta. Także to jest taka najlepsza opcja, agrowłóknina, żeby, żeby też nie pryskać, żeby nie jeść po prostu jakichś tam rakotwórczych owoców. Bo na niektórych plantacjach to z takich węży podają nieraz od razu jakieś środki na grzyba, na robaka i na wszystko, także nie polecam. Polecam sadzenie swojej borówki amerykańskiej albo kupowanie ze sprawdzonego źródła. A no i jeszcze kwestia sadzonek. Te sadzonki a akurat kupiliśmy od producenta zlicencjonowanej szkółki. No niby mają mieć trzy lata. No ja nie wiem, czy mają trzy lata, no ale jak mają, powiedział, że ma trzy lata, no to trudno. Staram się mu wierzyć. Mi to wygląda na takie dwuletnie wypędzone e, troszeczkę borówki, także niektórzy sobie chwalą to, co mają, tylko przechwalają się, a w rzeczywistości jest inaczej, także na to trzeba uważać. E, ja polecam kupować borówki w twardych doniczkach, plastikach, w żadnych jutach, w żadnych foliach, no bo ja widzę po sobie taką borówkę, jak kupicie u nas na przykład i wsadzicie ją i ona będzie wsadzona w lipcu, to ona się tak samo przyjmie jak borówka w styczniu, czy w lutym, czy w marcu. No oczywiście jeżeli się, jeżeli są warunki, bo jak jest skuta ziemia, to wiadomo, nie sadzimy. Albo w listopadzie. Także kupując borówki czy jakieś inne krzewy, sprawdzamy, czy ta borówka jest ukorzeniona w doniczce, czy ten korzeń jest ładny, czy ten korzeń jest zdrowy, czy nie ma dziur po myszach, czy nie są wygryzione korzenie. Także warto zdjąć doniczkę i zajrzeć do, jak tam system korzeniowy się prezentuje. No i co? No i jak mamy większą ilość sadzić, to też musimy jakąś tam przynajmniej rachunek i paszport mieć, żeby mieć potem gwarancję, że to się przyjmie. Bo jakby się pojawiła jakaś plaga, jakaś choroba nie z naszej winy, no to niestety no jest możliwość, żeby to zgłosić, no i wtedy jest możliwość ubiegania się o zwrot.